Siemandero, witam Was serdecznie z tej strony Darmusak i oczywiście zapraszam Was na bitewkę, właściwie dwie bitewki w World of Tanks. Dzisiaj na tapetę biorę niszczyciel 9 poziomu nacji amerykańskiej TS-60 TS-60. Jest to pojazd, który udało mi się rzutem na taśmę odebrać z przepustki bitewnej. Brakowało mi tam jednego żetonu do 28. Udało mi się ten żeton zdobyć. No i wybrałem właśnie ten pojazd. Powiem szczerze, z tych wszystkich nie było nic takiego, co by mnie rzuciło na kolana, co stwierdziłbym, że koniecznie muszę mieć, koniecznie bym chciał. Raczej był to wybór taki, zobaczymy jak to będzie. No bo te czołgi, które mi tam pozostały do wyboru, no to żaden z nich tak naprawdę nie stanowił jakiegoś super, nie stanowił jakiejś super okazji. Mogłem wybrać tutaj tego KPZ 3, właśnie TSA 60, Lorkę 50T, BZ 58-2 bądź TT 130. No to z tych czołgów mój wybór padł właśnie na tego TSA 60. Rozegrałem nim, słuchajcie, już dwie bitewki. Dzięki temu mam tutaj do 50% podniesiony pierwszy perk, więc szaleństwo. Jak widać, no, załoga się szkoli, wyposażenie standardowe, nie fioletowe, nie różowe, po prostu typowe. Dorzuciłem tutaj jeszcze turbosprężarkę, żeby mieć troszeczkę większą prędkość do przodu i do tyłu. I w zasadzie to wszystko. Jestem pozytywnie zaskoczony, no przynajmniej na razie na tle tych dwóch bitewek, bo zadałem więcej uszkodzeń niż otrzymałem, dwie bitwy wygrałem i odczucia mam no, zdecydowanie fajniejsze i przyjemniejsze niż myślałem, że będą. Ale dobra, przejdźmy do paru danych statystycznych. Jeśli chodzi o DPM, to mamy wartość 2910, uszkodzenia na strzał 400, penetracja 258, czas przeładowania 8,25, a czas celowania 1,63, czyli naprawdę super. Oczywiście ta wartość przeładowania 8,25 jest niższa, no bo tam szkoli się moja załoga. Jeśli chodzi o rozrzut na 100 metrów, też tragedii dużej nie ma. 0,38, no jest to powiedzmy wartość nie jakaś rewelacyjna, ale pewnie jak tam troszeczkę wyszkolę załogę, dołożę jakieś tam perki, będzie można z tym zejść trochę niżej i myślę, że będzie całkiem spoko. Do przodu mam tutaj 35, do tyłu 12.
Jak założyłem turbo, to tutaj mi wzrosło do 39, tutaj do 14, więc no też jakaś tam różnica w tej prędkości jest i wydaje mi się, że to nawet taka całkiem odczuwalna, szczególnie do przodu. 1900 hapsa, więc całkiem moim zdaniem nieźle. I to, co jeszcze zasługuje na uwagę, aha, no z przodu jeśli chodzi o kadłub mamy 120, na wieży mamy 300, więc no, wygląda to tak przynajmniej na wieży w miarę w miarę. Zasięg widzenia 380. No i teraz właśnie przejdźmy do tego modelu, gdzie można jakby tutaj do niego strzelać, żeby go przebić i tak dalej, czyli takiego modelu pancerza bitewnego, ja to tak nazywam. No i co? Pierwsze, co rzuca się w oczy, to że w porównaniu do innego TS-60 dolna płyta jest oczywiście przebijana, górna im wyżej, tym trudniej, te szanse maleją, ale są. Tu nie jest na czerwono, tu nie ma rykoszetów, te szanse na przebicie są. Ciekawiej robi się właśnie na samej wieży, gdzie tych rykoszetów się troszkę pojawia, no i szansa na przebicie jest zdecydowanie mniejsza. Dużo zależy też od szczęścia, gdzie ten pocisk dokładnie trafi, no bo jak widać tutaj przy samym dziale i tutaj w tych narożniczkach, no teoretycznie jest jakaś szansa, ale myślę, że dużo łatwiej do trafienia poza dolną płytą będzie strzelać i trafiać właśnie w ten garnek. On jest dosyć, dosyć wysoki, jest cały na zielono, więc tutaj bez problemu będzie się można wbijać. Jeśli chodzi o kątowanie, to spójrzcie, tutaj Wam pokażę, jeśli byście się na przykład, kurde, no o jakoś tak ustawili, no to tutaj teoretycznie fajnie, no wieża wiadomo. Tutaj i zaczyna się też troszkę lepiej, no bo ten żółty kolor gdzieś tam od połowy znika i robi się taki pomarańczowy, a im wyżej, tym bardziej czerwony. Natomiast no, dolna płyta w dalszym ciągu jest odsłonięta. Jeśli jest odsłonięta, no to jest przebijana. Garnek też oczywiście jest tutaj problematyczny. W związku z tym tym pojazdem lepiej ustawiać się celując lufą w drugą stronę. No i najlepiej by było, gdyby tutaj właśnie był jakiś dom, głaz, gruz, nie wiem, cokolwiek, co by ten włas po prostu zasłaniało. Dzięki temu jesteście mniej podatni na otrzymywanie uszkodzeń. Także ja staram się tym czołgiem grać raczej z prawej strony budynków, jakichś właśnie takich gruzów, gór gruzów, czy też jakichś skałek, no żeby ten właśnie włas troszeczkę bardziej chować. Dobra, słuchajcie, rozegrajmy dwie bitewki, zobaczymy, co po tych już dwóch rozegranych los mi tutaj przyniesie. No dobrze, i co my tu mamy? Słuchajcie, mamy mapkę Linia Zygfryda w trybie szturmu.
I muszę Wam powiedzieć, że to jest dokładnie odwzorowanie pierwszej bitwy. Losowanie też było na dziewiątki, na ósemki. Też była linia Zygfryda, też był szturm i byłem dokładnie po tej samej stronie i nawet prawie że w tym samym miejscu, więc rozegram tą bitwę dokładnie tak, jak rozegrałem ją jako tą pierwszą, którą rozgrywałem. A więc jadę sobie tutaj troszeczkę na lewo. Tam będę chciał wykorzystać taką zwałę gruzu, kamieni, no po to, żeby się właśnie chować garnek, a jednocześnie móc strzelać do przeciwników. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Poprzednią bitwę wygrałem, co prawda wyniku marzeń nie zrobiłem, ale bitwa była wygrana i nawet trochę tych uszkodzeń gdzieś tam wpadło. No dobra, na razie chwilowo tutaj czekam. No wiadomo, my tutaj bronimy, więc niech po prostu drużyna przeciwna tutaj się teraz fatyguje do nas. Ach kurde, mogłem wcześniej sobie tego gostka tu rozpindolić, żeby mieć przestrzał na to, co się tu właśnie dzieje. No na razie mało tych czołgów przeciwnika się tu pojawiło. Ja tu strzelę, rozwalę ten samochód. Może coś tutaj jeszcze wyjedzie. No, to jest ciekawe, że drużyna przeciwna, zobaczcie, wcale jakoś nas tutaj mocno nie zaatakowała. I może być o tyle głupio, że jeśli nasi się rzucą do jakiegoś chaotycznego ataku, no to będzie kiepsko. Pierwszy strzał 348. Przypominam, że ten czołg średnio na strzał zadaje 400 uszkodzeń, więc 348 no to jest, sami przyznacie, słabiutko. Losowanie bardzo, bardzo słabe, szkoda. Dobra, troszeczkę tutaj cofnąłem. Zobaczcie, przeładowanie 7,21, więc to jest spokojna wartość. Jest naprawdę fajnie. Celowanie też jest ok, szybciutko, tylko nie ma za bardzo do czego strzelać, no. Ale się wpierniczyłem. <laughs> Kurna, serio?
388, znowu poniżej średniej, tak. Pamiętajcie, średnia to jest 400. O, 437, troszeczkę lepiej. No i teraz robi się problematyczna sytuacja. Ono tu. No tu dziubasku, proszę bardzo, 409. No, nawet arciocha tutaj poluje na mnie, widzę. To nie jest dobra informacja. No i kurna ten dziadyga. Czy ja bym mu tutaj mógł przydzwonić? Mógłbym. Dobra, jeszcze raz może mi się uda. Tak jest, za 400, elegancko. Dobra, schował się. To teraz może tamten wyjedzie, nie? Arta strzeliła. No, ta arta tutaj będzie dla mnie w tej chwili polipka problemem. No dobra, ale już tutaj moi troszeczkę podjeżdżają. Już coś się zaczyna dziać. Arta strzeliła. Nie chcę wyjechać, bo jak ten T95 tam stoi, no to będę miał przerypane. O, tym razem rykoszet. Szkoda, słuchajcie, szkoda. Nie wyjadę na niego, absolutnie. Dobra, on tutaj widzę troszkę chce się ze mną pobawić. 394, szkoda, naprawdę szkoda. Ciekawe, czy zdążę. Zdążyłem, proszę uprzejmie. Bitewka naprawdę zaczyna być coraz lepsza. Oczywiście Arta w dalszym ciągu próbuje tutaj mnie zniszczyć. Dobra, on teraz strzelił. Słuchajcie, zaryzykuję. Kurczę, szkoda no. Ło, pięknie, to wyszło elegancko, ale już tutaj zobaczcie, ten kurna gostek mi tu wjeżdża na dupsko. Dobra, pytanie, czy ktoś mnie tu jeszcze poratuje?
Okej, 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 okej. Dawaj, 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 dawaj. Kurna, uciekł. Wziął i uciekł, no. Arciocha. No myślałem, że tutaj to już mnie nie będzie szukać, no. No niedobrze, niedobrze. Ale mam nadzieję, że bitwa mimo wszystko będzie wygrana. Mamy przewagę, jest 11 do 9 i do zakończenia zostało półtorej minuty. Myślę, że raczej powinniśmy to wygrać, także wynik zobaczymy w garażu. No dobrze, wróciliśmy do garażu. Udało się zdobyć drugą klasę. W poprzednich dwóch bitwach miałem dwa razy trzecią, teraz jest druga klasa. Dodatkowo strzelec wyborowy, strzelec pancerny, ogień skuteczny. Oczywiście, że sobie podnoszę tutaj bonusik, tak żeby mi tutaj to dalej rosło. Na tle drużyny, wow, pierwsze miejsce, proszę bardzo, 4076 uszkodzeń, dwa pojazdy zniszczone. Całkiem, całkiem fajny wynik, słuchajcie. Bitwa była tym razem dosyć długa, bo trwała 10 minut, także równiuteńko 10 minut, więc całkiem, całkiem spoko. Takie bitwy powinny właśnie być, takie dłuższe, gdzie można, wiecie, troszkę pojeździć, pokombinować. Co prawda tu jeżdżenia nie było, ale trochę kombinowania z tym T95 było. Także bitewka wyszła naprawdę całkiem, całkiem zacnie. Ja tylko chciałbym zobaczyć jeszcze, gdzie tak de facto zostawałem przebijany. Tutaj zobaczcie od uderzenia artylerii, no przy gąsienicach. Tutaj even podobnie od przodu, od tyłu, tutaj nie ma się co dziwić. Arciocha, even gdzieś tutaj nie trafił pod spodem, a tutaj też nie trafił, nie przebił od tyłu, ok. Tutaj kolejny splash od arty, kolejny splash od arty, a face nie przebił mnie tu na płycie i nie przebił mnie tu przy dziale. Gdyby strzelił tutaj w ten róg, pewnie by mnie przebił. Tutaj natomiast widać, że nie. No, także no, słuchajcie, bitewka całkiem fajna wyszła. No i lecimy z bitwą numer 2. No dobrze. I co tym razem wylosowało? Mapka to step, bitwa w trybie standardowym. I losowanie jak na razie standardowo dziewiątki i ósemki. No i teraz słuchajcie, ja bym chętnie pojechał w prawą stronę. Wiadomo dlaczego, bo ten garnek bym chciał schować. Pytanie, czy ktoś tam jeszcze w ogóle będzie jechał. Jadą te trzy czołgi, ktoś jeszcze jedzie, tamci jadą tam.
Skorpion jedzie, nie wiem, gdzieś w ogóle do tyłu. Okej, można i tak. No mógłby ktoś z nami tutaj jeszcze ruszyć. Prawdę mówiąc. No zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Ja bym sobie zjechał tam na dół za ten kamulec, też tak, żeby... Dobra, ten mnie nie widział, ten mnie nie widział. Kobra, gościu, no. Bo już myślałem, że ty strzelasz po jakichś dziwnych... Kabum? No dobra, dostałem. Ale się przebiłem. No dobrze, wiem, że tam stoi Kilana, wiem, że tam stoi szpatuła. Pytanie, co stoi tutaj? <laughs> Zaraz wyjedzie mój garnek. Żarówa jest. No więc trochę kiepsko. Strzelę sobie tak na ślepo może. Oj, nie przebiłem kilanki, szkoda. Kijanka tutaj jest takim celem, który chciałbym, żeby raczej na mnie nie wyjechał. Wydaje mi się, że ja troszeczkę szybciej przeładowuję. O ile ta szpatułka nie będzie mnie tutaj tłukła. Wydaje mi się, że coś tam, słuchajcie, stoi. Kurde. O, z podpałą, serio. Tak już od razu. To było niemiłe z jego strony.
To było bardzo niemiłe. Kurna, patrzcie, jak ten sobie tu cwaniaczek przyjechał. No, tu już nie było szansy. Z dwóch stron. Dziękuję, do widzenia. No dobra, zobaczymy, jak się ta bitwa zakończy. Widzimy się w garażu. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. No i zobaczcie, tym razem trzecia klasa, ale dodatkowo strzelec wyborowy, zwiadowca, ogień skuteczny, bonusik jak najbardziej biorę, już mam 70%, więc jest spoko. Na tle drużyny czwarte miejsce, 2000 uszkodzeń zadane, jeden pojazd zniszczony, czyli też, słuchajcie, nie jest źle. Bitwa z tych troszkę szybszych trwała 7 minut. Zniszczony zostałem po 3,5, więc zdecydowanie za szybko, bo gdyby nie to, pewnie tych uszkodzeń byłoby może jeszcze więcej. Wychodzi na to, że zobaczcie, dwa razy na ślepaka trafiłem szpatułę, która tam do mnie też strzelała. No i dlatego tych uszkodzeń jest więcej. Dobra, spójrzmy sobie na statystyki tego pojazdu, żebyście też tutaj widzieli, że nie oszukuję. W sumie mam rozegrane 4 bitwy i zobaczcie, zwycięstwa 100%. Zwycięstwa <laughs> 100%. No, jestem pod wrażeniem. Przetrwanych bitew 50%, czyli no dwie przetrwałem, dwie nie. Trafienia 90%, więc skuteczność moim zdaniem naprawdę całkiem, całkiem niezła. Współczynnik uszkodzeń 1,63, współczynnik zniszczeń 3, efektywność pancerza 0,74. No to niestety to jest to, co mówiłem, ten pancerz jest kapryśny, tak? Jest kapryśny. Natomiast słuchajcie, zadane uszkodzenia średnio 2300, otrzymane 1400, więc zdecydowanie więcej tych uszkodzeń zadałem niż otrzymałem. Jest to spoko, jak dla mnie to jak najbardziej. Mogłoby być troszkę więcej z moją pomocą, no ale jest jak jest. Najwięcej uszkodzeń w bitwie 4000 na ten moment. 4 bitwy rozegrane, przypominam. Słuchajcie, podsumowanie takie króciutkie, szybkie. Tak jak wspominałem, no teraz już mogę powiedzieć po 4 bitwach, zdania nie zmieniam. To znaczy jest naprawdę zdecydowanie lepiej niż myślałem, że będzie po obejrzeniu różnych innych filmów. Oczywiście no, ten pancerz jest trochę taki kapryśny i taki problematyczny, ale powiem tak, mobilność jest dla mnie ok.
Skupianie działa, przeładowanie naprawdę na dobrym poziomie, tutaj się nie mam do czego przyczepić. Co prawda troszkę losowania uszkodzeń mogły być troszkę bardziej pozytywne, bo jak widzieliście poniżej 400 dosyć często one się zdarzają, więc tu by mogłoby być troszkę bardziej bliżej 400, ewentualnie trochę powyżej, to byłoby wtedy już w ogóle rewelacyjnie. I mi się tym czołgiem na razie gra całkiem przyjemnie, mimo tego, że no nie mam tego opuszczania, więc muszę troszkę szukać pozycji. Trochę szukam też pozycji takich, żeby schować garnek, ale powiem Wam szczerze, że na razie ten wybór, który dokonałem, no nie żałuję tego wyboru. Oczywiście nie wiem, jak byłoby z tymi innymi pojazdami, gdybym je wziął, ale na ten moment naprawdę gra mi się tym czołgiem, tym niszczycielem całkiem przyjemnie, więc no mówię, jestem pozytywnie zaskoczony w stosunku do tego, co myślałem, że będzie, co widziałem w innych filmach, co słyszałem od innych youtuberów, którzy nagrywali już jakieś filmy o tym pojeździe, więc ja jestem na plus. Dobra, dzięki serdeczne, do następnego. Cześć!